Fajnie jest, gdy wyjeżdżamy na wakacje rodzinnie. Ale gorzej, gdy dzieci robią sobie żarty. Synek, synek, pobudka! Wstawaj, bo spóźnimy na samolot do Majorki. A ty co się tak, a co ty się tak gapisz, psie? No, do budy. A, ty nie masz budy. <laughs> Aha, dobra, no to ja już pójdę ubrać kurtkę. A ty, gówniarzu? No, co za tak wleczesz? Pakuj się. Jezu, coś ja nie wytrzymam z tymi dzieciakami. A ty co się tak gapisz, mały żusu? Ty i tak z nami nie jedziesz. Nie wytrzymanie. Pakuj się.
Mamusia nie zauważy, że wchodzę do walizki.
Co powiedziałeś?
A! Szybko!
Nie, synek, to nie do ciebie. Ja to do ojca.
Aha.
Tego pijaka. Znowu chleje.
Chyba ze 150 promili w tym głupim jego organizmie. A zresztą on nie ma organizmu, tylko komputer w głowie. Mamo, nie zauważysz, że się schowałem do walizki. Szybka akcja, żeby nie zauważyła.
Synek, chyba już skończyłeś, co nie? Możemy ruszać?
Tak, tak.
To co ty tam jeszcze robisz?
Nic, mama, po prostu nie wiem po co, ale otwieram walizkę.
Aha, dobra. A już spakowany?
No tak.
Dobra. Dobra, dobra, no to ja zabieram się za... Oj tam. A co to był za huk, synek?
Nie wiem nawet, mamo.
Ej.
Coś się chyba... Nie wiem co.
Azor, Azor, co ty tam wyprawiasz?
Chyba...
Do budy. A, ty nie masz budy? Dobra, kumam. No to se pakuj, pakuj. Okej. Synek spakowany? Synek. A pewnie już szedł do samochodu. Dobra. Jezu, kochani, co ja spakowałam w tej walizce? Co ja spakowałam? Kosmetyki, perfumy, ubrania, kosmetyki. O! O, i pieczeń wołową najważniejsze. Mam wrażenie, że o czymś zapomniałam. O Boże, no tak butów zapomniałam. Dobra. Dobra, dobra. Chyba te 8 par mi wystarczy na 2 dni, co nie? No, dobrze, że się wszyscy ze mną zgadzają, nie? To ja spakowałam w tej walizce, lepiej ją otworzę i zerknę. Ach, co ja tu mam? Pewnie Edward znowu coś spakował. Synek?
Mamo, pomóż, ja jestem już cały czerwony. Wiesz, jak było gorąco w tej walizce? Masakra.
Co ty tam w ogóle robiłeś? Przepraszam cię.
Mamo?
Co? Nie słucham.
Ale ty byś pojechała w piżamie.
To nie pisze, że ma to golf wejściowy.
Aha.
A nie, czekaj, tam mój golf. O kurde.
Jak to?
Dobra, to idę się szybko przebrać.
Okej.
Doing, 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 doing.
Mamo! Telefon ci dzwoni!
No pięknie, idealny prezent na Black Friday, co?
No. No, mamo!
Cicho bądź. Halo?
Co? Ale jak? Do widzenia.
Co?
Synek, rozpakowywuj się, lot odwołany.
Dlaczego?
Bo nie kupiłam kurde biletów.
Jak to?
No tak to. To o tym zapomniałam.
A to nie da się teraz jakoś szybko kupić?
No właśnie nie, no bo na Black Friday wszystko wyprzedane już.
O Boże. No to co my teraz zrobimy?
Ba?
To chociaż do babci pojedźmy.
Ba? Do babci, do rodziny, a tak daleko. Gdzie tam ja nie będę się w tym siedzieć w samochodzie z tym pijakiem przez nie wiadomo jaki czas.
No to nie bierzmy tego pijaka, co ma komputer w głowie zamiast mózgu i ma 150 promilów.
Ale hej, chodź tu, ale wiesz, jaki jest ojciec, tak? W końcu to jego mama. Prawda? By się na nas wkurzył. Też idealny prezent na Black Friday.
Zuzia, to jak będzie tak napity, to nie będzie o czym myślał i powiem, że to twoja mama.
Kiedy moja mama nie żyje od 14 lat.
Zuzia, mamo, jak będzie tak napity, to nawet nie będzie o tym myślał, tylko będzie we wszystko nam wierzył.
Ja słyszę każde słowo, wiecie? Usłyszał nas. Wiejemy z domu.
Czekaj, czekaj, masz jakiś nóż może?
A co chcesz zrobić?
No zabić ojca.
Zwariowałeś?
Albo patelnię daj mi. Ja go uderzę w łeb, jego głupi się od razu ogarnie.
Ale synek, ja nie mam żadnej baterii w domu. Ostatnio wyprzedałam na Black Friday.
I...
Hej, hej synek, właśnie zaważyłam wodę na herbatę, weźmy go, wlejmy.
No, spoko nawet.
<laughs> Dobra, no to chodź.
Dobra, to oblewam go.
Klaszczemy. O!